Uratowany z piekła. Mam trzydzieści osiem lat. Przez szesnaście lat byłem narkomanem i alkoholikiem. Moje dzieciństwo było trudne. Mój tata jest nałogowym alkoholikiem. Mama wiele lat leczyła się na depresję. W moim domu często pojawiała się przemoc. Byłem bity przez tatę, a mama nie zwracała na to uwagi, bo bała się oberwać. W wieku kilkunastu lat uciekłem z domu, żeby moje piekło na ziemi się skończyło. Jedno piekło się skończyło, a zaczęło się inne. Poznałem grupę ludzi, którzy pokazali mi, czym jest seks, narkotyki, rozboje, włamania. Z dnia na dzień spadałem na dno. W tym czasie poznałem wspaniałą kobietę, która urodziła mi syna. Ale byłem tak uzależniony od narkotyków i alkoholu, że ich zostawiłem. Kradłem, wychodziłem na ulicę, znikałem. Tak minęło kilkanaście lat. W międzyczasie poznałem Martę, moją obecną żonę. Urodziła nam się córka. Gdy córka miała półtora roku, po pewnych rekolekcjach Marta podjęła decyzję, że nie chce dłużej żyć ze mną w grzechu. A poza tym boi się ze względu na styl życia, jaki prowadziłem. Powiedziała, że jeżeli chce zmienić swoje życie, to mam je zmienić, ale w chwili obecnej mam wyprowadzić się z domu. Straciłem to, co najważniejsze w życiu. Rodzinę i dom. Potem też firmę, którą przez jakiś czas prowadziłem. Pieniądze szły na narkotyki. W rezultacie postanowiłem odebrać sobie życie. Wziąłem kilkadziesiąt tabletek nasennych, popiłem alkoholem i nic się nie stało. Poszedłem do lasu, wybrałem drzewo, zdjąłem pasek i pierwszy raz w życiu naprawdę z serca zacząłem się modlić. Panie Boże, nie jutro, nie za tydzień, ale tu i teraz wiem, że jesteś. Bo mi opowiadano o Tobie. Ale jeśli czegoś nie zrobisz, ja sobie życie odbiorę. I zacząłem płakać. A wtedy z lasu wyszedł starszy człowiek z koszykiem. Podszedł do mnie i zapytał: Synu, w czym mogę ci pomóc? Nigdy w życiu już go nie widziałem, choć parę razy wracałem w to miejsce z nadzieją, że go spotkam i mu podziękuję.
Kiedy wstałem i włączyłem telefon, okazało się, że Marta zgłosiła sprawę na policję, bo zostawiłem list pożegnalny, filmik nagrany na aparacie. Okazało się, że las jest otoczony, więc wyszedłem na policjantów. Jednak coś nie dawało mi spokoju. Czemu wtedy podszedł do mnie ten człowiek, a nie policjant? Trafiłem do szpitala na obserwację. Marta przywiozła mi różaniec i dała mi go do ręki. Zapytałem, co mam z tym zrobić, a ona po prostu proś, mów, Ojcze nasz, zdrowaś Mario. Odmawiaj cały różaniec. I tak zacząłem prosić Boga o wszystko. O uzdrowienie mojego ciała, mojej duszy, za wszystkie długi, które zaciągnąłem, a były olbrzymie. Po jakimś czasie mogłem wychodzić z oddziału szpitalnego na godzinną przepustkę, więc zacząłem regularnie chodzić do przyszpitalnego kościoła. Było we mnie ogromne pragnienie. Chcę być jednym z apostołów, wojownikiem Bożym. Jednak kiedy wyszedłem ze szpitala, na nowo upadłem. Zacząłem ćpać i pić. Mimo wszystko modliłem się. Panie Jezu, jestem słaby, ale Ty coś zrób. W Ewangelii przecież uzdrawiałeś. Marta powiedziała mi o mszach z modlitwą o uzdrowienie u ojców jezuitów. Poszedłem tam w niedzielę. Zastanawiałem się, co ja w tym kościele robię. Czułem, że nie jestem godzien tutaj być, bo jeszcze dwa dni wcześniej ćpałem. Podczas modlitwy pewna kobieta powiedziała do mikrofonu, że dzisiaj Pan Jezus pragnie uzdrowić trzydziestoparoletniego mężczyznę, który jest nałogowcem. Oddaj to Panu Jezusowi, powiedziała. Nie wiedziałem, co dzieje się z moim ciałem, bo zsunąłem się na posadzkę i zacząłem płakać. Kilka osób zaczęło się modlić nade mną, w tym Marta. Moje pragnienie było tak ogromne, że wtedy po raz kolejny powiedziałem: Panie Jezu, jeżeli Ty uwalniasz mnie od tego, to ja będę Twoim wojownikiem. Następnego dnia znów tam wróciłem. Wielbiłem Pana Boga z podniesionymi rękoma i czułem, że chcę jeszcze bardziej Go poznawać. W następnym tygodniu było spotkanie wspólnoty Mocni w Duchu. Potem odbyłem rekolekcję odnowy wiary. Pewnego dnia na mszy zapragnąłem, aby spotkać się z moim synem, którego nie widziałem od wielu lat. Wyszedłem z kościoła, spojrzałem na telefon, a tam nieodebrane połączenie od mamy mojego syna, Mateuszka. Oddzwoniłem i umówiłem się na spotkanie z nimi. Podczas spotkania syn powiedział mi najpiękniejsze słowa, jakie mogłem usłyszeć od dziecka.
Tato, ja cały czas cię kocham, bo ty jesteś moim tatą. Myślę, że Pan Bóg chciał przez niego przemówić mi do serca. Pomyślałem, że jestem gorszym tatą niż mój ojciec, bo zostawiłem całą rodzinę. Ta myśl sprawiła, że zapragnąłem też pojednać się z moim tatą, mimo że było to dla mnie bardzo trudne. Prosiłem Ducha Świętego, by dał mi siłę. Gdy wszedłem do domu rodzinnego, tata siedział w fotelu i oglądał telewizję. Rzuciłem mu się w ramiona i powiedziałem: jesteś moim ukochanym tatą. Przepraszam cię, że nasze relacje tak się potoczyły. Jakiś czas później pojechałem na rekolekcję, gdzie odbyłem spowiedź z całego życia. Ksiądz powiedział mi piękne słowa: idź i nie czyń tak więcej. Wyobraziłem sobie, że Pan Jezus daje mi taką białą kartkę, nowe życie i każdego dnia mogę zdobywać mój Mount Everest. Bóg daje mi ogrom siły, bo w chwili obecnej mam żonę, wspaniałą córkę, na nowo mamy firmę, a w tym wszystkim mamy Pana Boga. Dar męstwa jest mi teraz bardzo potrzebny w podejmowaniu decyzji. Pytam Go i konsultuję się z Nim, a potem idę naprzód i nie mam oporu. Gdy budzę się w połowie nocy i dopadają mnie złe myśli, modlę się. Duchu Święty, ja wiem, że będzie dobrze. I nawet po nieprzespanej nocy czuję się lekko, choć wiem, że ten dzień będzie trudny. Ale czuję ogromny pokój serca, który daje mi siłę, aby wyjść z domu z uśmiechem, z uśmiechem na twarzy i pobłogosławić ludzi. Dawid.